1100 zawodników, 50 sędziów i ponad 1600 walk w ciągu dwóch dni. Takie rzeczy działy się podczas Wielkopolskiego Międzynarodowego Turnieju Judo w Suchym Lesie.
Spotykamy się w Suchym Lesie na Wielkopolskim Międzynarodowym Turnieju Judo już po raz 13. Turniej od 2004 roku organizowany przez Uczniowski Klub Sportowy Gimnazjon w Suchym Lesie. Szósty rok, jak do nas przyjeżdża powyżej 800 zawodników. W tym roku mamy rekord 1100 zawodników zarejestrowanych. Z 5 państw są to tutaj i Rosjanie, i Białorusini, Słowacy, Czesi i Niemcy. No i oczywiście cała czołówka krajowa polskich judoków w tych kategoriach wiekowych, czyli młodzi, junior młodszy.
W tym roku padł rekord, ponad 1000 zawodników, także nasza hala trzeszczy w szwach, ale cieszymy się, że tak dużym zainteresowaniem cieszy się ten turniej i przyjeżdża praktycznie bardzo dużo zawodników z całej Polski i spoza granic kraju.
Podczas oficjalnego otwarcia turnieju przyznano odznaki zasłużonym dla rozwoju judo w Wielkopolsce. Otrzymali je m.in. marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak, wójt gminy Suchy Las Grzegorz Wojtera oraz radna powiatu poznańskiego Grażyna Głowacka.
Powiat poznański bardzo wspiera sport. Uważa, że to jest bardzo ważna dziedzina w życiu mieszkańców powiatu poznańskiego. Dlatego każda inicjatywa związana ze sportem jest mile przyjmowana i jeżeli jest możliwość, to dotowana.
Tegoroczna frekwencja zaskoczyła wszystkich, jednak dzięki doświadczeniu nabytemu przez lata organizacji tego typu imprez zawody przeprowadzono sprawnie i bez najmniejszych problemów.
Chcieliśmy zawsze dbać o jakość. Przede wszystkim nie robić wyścigów w ilości startujących zawodników, ale ta jakość przyciągnęła właśnie taką rzeszę judoków i oni uwielbiają do nas przyjeżdżać. Pomimo tego, że turniej jest ciężki, trwa wiele godzin, zawodników startuje po 60 w wadze, także tutaj bycie medalistą to jest wymiernik naprawdę poziomu już wysokiego.
Wśród medalistów turnieju znalazło się 4 zawodników z Suchego Lasu.
No więc do tych zawodów wytypowałem 20 najlepszych zawodników. Z tej 20 udało nam się zdobyć 4 medale. Jeden złoty, jeden srebrny i 2 brązowe.
No i myślę, że właśnie ta skala jakby 20 do 4 mówi o tym, jaki tu jest poziom, bo gdy jedziemy na zawody mniejszej rangi, no to 80-90% naszych zawodników zdobywa medale i staje na podium, a tutaj no jednak to jest jakieś tam 20%.
Zawodnikom na macie w Suchym Lesie przyglądał się prezes Polskiego Związku Judo Sławomir Kownacki.
Bardzo mnie cieszy, że tak duża ilość osób startuje tutaj na zawodach. Wczoraj mieliśmy ponad 600 osób, dzisiaj ponad 400. Świadczy to o ogromnym zainteresowaniu naszą dyscypliną i myślę, że jest to sygnał, który pokazuje, że judo powinno znaleźć się jako element edukacji, jako element wychowania dzieci i młodzieży. Zresztą UNESCO już o tym pisze, podaje, że jest to najlepsza dyscyplina dla rozwoju młodych ludzi między, i tutaj uwaga, między 4 a 21 rokiem życia. Wracając do tego turnieju, bardzo się cieszę, że po raz kolejny w Suchym Lesie możemy współorganizować tutaj ten turniej. Ogromne podziękowania dla samorządu lokalnego, który od lat wspiera nas w tym, dla organizatorów, osobiście dla pana Henryka Kuszy, który od lat angażuje się i w organizację tych zawodów. Myślę, że jest to bardzo dobry prognostyk, dużo ciekawych walk. Pierwsze zawody takie silne, jeżeli chodzi o ten rok, one tak naprawdę rozpoczynają tą rywalizację w grupie młodzieży. Pewnie już tutaj trenerzy, którzy są obecni, kadry narodowej kadetów obserwują i pewnie już dokonują wstępnej selekcji, wstępnego przymiaru do powołań na kolejne turnieje.
Zawody na takim poziomie i z tak pokaźną ilością zawodników nie odbyłyby się, gdyby nie zaangażowanie organizatorów oraz miłośników judo z Suchego Lasu.
Ale jest to kilkadziesiąt osób, które tutaj większość jest wolontariuszami, czyli pomaga. Są to rodzice tutaj zgromadzeni wokół naszego klubu, młodzież i ta starsza, która na przykład już przestała uprawiać wyczynowo sport, ale mają tutaj z nami bardzo dobry kontakt. I oczywiście ci, którzy również pełnią pewne inne role, ci młodsi. Także no to jest kilkadziesiąt osób, które przez te 2 dni pomaga nam tutaj przeprowadzić te zawody.
Honey, give me one more chance. Honey, give me one more chance. Honey, give me one more chance.